Krauzego. On tutaj miał dzisiaj być, ale trochę lekko zaniemógł. No, trudno się dziwić. To jest nieco starsze pokolenie od nas. W każdym razie prosił mnie o przekazanie pozdrowień. Mówię o Antonim Krause, reżyserze filmu, na który wszyscy czekamy. Proszę Państwa, przyszliśmy pod Agorę, pod siedzibę Gazety Wyborczej, ale jak próbujemy wyświetlić w internecie hasło Agora, to wpierw zostaniemy skierowani na liczne strony internetowe Agory Spółki Akcyjnej, spółki wydającej Gazetę Wyborczą i inne liczne media, założoną w dziewięćdziesiątym drugim roku przez Andrzeja Wajdę, Zbigniewa Bujaka i Andrzeja Paszyńskiego. Polskie to media, czy może zagraniczne, pytają niektórzy czytelnicy i słuchacze. Jak widział Michnik okres transformacji ustrojowej, w którym Gazeta Wyborcza, gazeta całego wolnego polskiego społeczeństwa, przemieniła się w gazetę wąskiej grupy osób. Sprywatyzowała się i zdominowała na wiele lat rynek medialny w Polsce. Michnik przekonywał, jeżeli ludzie z nomenklatury wejdą do spółek akcyjnych i staną się jedynymi z właścicieli, wówczas będą zainteresowani, by tych akcyjnych stowarzyszeń bronić. W ten sposób system akcyjny zniszczy porządek stalinowski. Jego współpracownik Krzysztof Leski, także założyciel Gazety Wyborczej, postanowił w pewnym momencie założyć własną firmę medialną. Usłyszał od Michnika: Krzysiu, jeśli ty chcesz zrobić wolną gazetę, to po moim trupie. Ale prawdziwa Agora to nie Gazeta Wyborcza. To miejsce, gdzie w starożytnej Grecji na rynku uprawiało się wolne dysputy polityczne i głosowania. Dlatego jesteśmy tu dziś w rocznicę stanu wojennego, aby poprzez nasz głos odnieść się do redaktora Adama Michnika, twórcy trzeciej R P i jego koncernu Agora, odnieść się do licznego grona wychowanków Michnika, jego stajni intelektualnej, zwanej nie bez kozery dziennikarskimi cynglami. Bo pistolet trzyma Michnik i on kieruje lufę, a strzelają jego cyngle, czyli jego dziennikarze. Pozdrawiamy Michnika i jego cyngli. Ponieważ jesteśmy waszym celem, podchodzimy pod wasze lufy bezpośrednio tu na Agorze przy Czerskiej w Warszawie. Strzelajcie, jak nie, to posłuchajcie. Zbudowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, przed dwudziestu sześciu laty Gazeta Wyborcza Mogła powstać i funkcjonować oraz bardzo szybko rozwijać się dzięki wielkiemu zaufaniu Polaków do Solidarności, Wielkiego Narodowego Ruchu Związkowego Solidarność, ruchu sprzeciwu wobec komunistycznych rządów narzuconych przez Sowiety od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zazdrosny o wpływy polityczne Lech Wałęsa odebrał znaczek Solidarności w winiecie Gazety Wyborczej, ale było już za późno. Gazeta Wyborcza wtłoczyła w głowy Polaków, że jest głosem sprzeciwu także wobec komunizmu, głosem rozsądku i umiarkowania. Wieloletni prześladowany opozycjonista Michnik dostał prawo wejścia na teren archiwów M S W, zlustrował swoich i oponentów. Ale Gazeta Wyborcza z czerwonym znaczkiem po lewej stronie wolała trzymać się z tymi, którzy dali jej tę wyjątkową szansę rozwoju. Michnik pije wódkę z szefem M S W generałem Czesławem Kiszczakiem i nazywa go człowiekiem honoru. Stoimy przed spółką Ankora. Stąd wyszedł tekst, że Polacy z Armii Krajowej mordowali Żydów z Gęsiówki w czasie Powstania Warszawskiego. Hańba!
Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba!
Kiedy we Francji, kiedy we Francji Michnik krzyczał do dziennikarzy: odpieprzę od generała, chroniąc go od niewodnych pytań generała Jaruzelskiego, dbał tylko o swoje interesy, zabezpieczone przy okrągłym stole. Michnik w trzeciej R P postanowił zrezygnować z demokratycznej, polemicznej, dziennikarskiej linii obrony. Zdał się na sądy powszechne, niezweryfikowane od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Czerpie w nich ufność, jak dziś Platforma Obywatelska z istnienia Trybunału Konstytucyjnego. Proszę Państwa, przypomnijmy słowa Zbigniewa Herberta, który po latach obserwacji Michnika powiedział te oto znamienite słowa. Michnik to manipulator, to jest człowiek złej woli, kłamca, oszust intelektualny. Jeden z wielu przykładów słów, zdań, wypowiedzi Michnika. Haniebnych. Słowa Michnika, że ci, którzy chcą wyjaśnić katastrofę smoleńską, są jak Sowieci, którzy bronili kłamstwa katyńskiego. Polska antydemokratyczna i nacjonalistyczna jest zawsze wtedy, zdaniem Michnika, dogłosi, dochodzi do głosu, gdy do głosu dochodzą wolni Polacy, nieskażeni kolaboracją, komunizmem. Rząd Jana Olszewskiego, Jarosława Kaczyńskiego. I teraz, gdy rządzi PiS.
Proszę Państwa, tyle luźnych moich notatek, bo wszyscy się spieszymy, ale teraz trzeba coś powiedzieć już bez tych notatek. Otóż Gazeta Wyborcza, Michnik i jego cyngle piszą po polsku, mówią po polsku, ale czy chcą Polskę zrozumieć? Czy chcą się wczuć w Polskę? Są jakby obcym elementem. Piszą, mówią po polsku, ale tej Polski nie chcą znać, tej Polski nie lubią. Ale nie dość tego. Chcą ją jeszcze wychować na własną modłę. Chcą, żebyśmy my wszyscy myśleli i mówili tak jak ci oni. To jest niemożliwe. To jest nie do zrobienia. Tu trzeba tak tym ludziom powiedzieć. Polacy to wolny lud, to wolny głos. I jeśli ktoś za kilkadziesiąt lat będzie przeglądał roczniki Gazety Wyborczej, będzie musiał dojść do wniosku, że ta gazeta wydawana w Polsce była jakby wydawana za granicą. Redaktorzy, szef i dziennikarze nie chcą się poczuć częścią naszego społeczeństwa. Chcą nas wychowywać, indoktrynować, pouczać, jacy mamy być, co mamy mówić, jak mamy myśleć. Tymczasem my chcemy, żeby dziennikarze pisali zgodnie z prawdą. To jest podstawowy obowiązek dziennikarza. Ma opisywać rzeczywistość zgodnie z prawdą. Dziennikarzowi nie wolno manipulować. Dziennikarzowi nie wolno napuszczać jednych na drugich. Dziennikarz to służba. Dziennikarze muszą służyć swoim odbiorcom, czytelnikom. Tu stworzyła się sekta dziennikarska. Piszą w myśl swojego naczelnego. Piszą tak, żeby mu się podobało. Nawet nie trzeba im narzucać tematu. To nie jest dziennikarstwo. Jesteśmy przeciwni takiemu dziennikarstwu. Polubcie dziennikarze Wyborczej Polskę. Polubcie Polaków. Postarajcie się ich zrozumieć. Zacznijcie myśleć podobnie do tych, wśród których mieszkacie. Dziękuję.
Brawo!
Dziękujemy bardzo.
Brawo! Dziękujemy, że pan tu przyszedł.
Jeśli mamy poskandować, możemy rzeczywiście poskandujmy trochę tutaj pod tym miejscem, szczególnie że już pod telewizję iść nie będziemy.
Proponuję takich kilka haseł. Nowe media narodowe!
Nowe media narodowe! Nowe media narodowe! Nowe media narodowe! Nowe media narodowe! Nowe media narodowe! Nowe media narodowe!
I przypomnijmy Adamowi Michnikowi trochę słów o honorze.
Nowe.
Adam Michnik, gdzie twój honor?
Adam Michnik, gdzie twój honor? Adam Michnik, gdzie twój honor? Adam Michnik, gdzie twój honor? Adam Michnik, gdzie twój honor? Adam Michnik, gdzie twój honor? Adam Michnik.
Adam Michnik, bój się Boga! Adam Michnik, bój się Boga! Adam Michnik, bój się Boga! Adam Michnik, bój się Boga!
Adam Michnik, bój się Boga!
Adam Michnik, obiecałeś!
Rządowej kasy dość, dość, dość! Rządowej kasy dość, dość, dość!
Rządowej kasy dość, dość, dość! Rządowej kasy dość, dość, dość!
Rządowej kasy dość, dość, dość!
Dość, dość! Rządowej!
Ta wybiórcza ciągle kłamie!
Ta wybiórcza ciągle kłamie! Ta wybiórcza ciągle kłamie! Ta wybiórcza ciągle kłamie! Ta wybiórcza ciągle kłamie! Ta wybiórcza ciągle kłamie! Ta wybiórcza.
Przestań kłamać!
Adam Michnik, przestań kłamać! Adam Michnik, przestań kłamać! Adam Michnik, przestań kłamać! Adam Michnik, przestań kłamać! Adam Michnik, przestań kłamać! A...
Gazeta Michnika do nocnika! Gazeta Michnika
do nocnika!
Gazeta Michnika do nocnika! Gazeta Michnika do Michnika! Gazeta Michnika
do nocnika!
Gazeta Wyborcza hańbi Polskę! Gazeta Wyborcza hańbi Polskę! Gazeta Wyborcza hańbi Polskę!
Gazeta
Wyborcza hańbi Polskę!
Gazeta
Wyborcza hańbi Polskę! Tak, przypomnijmy.
Rzeczywiście możemy przypomnieć Adamowi Michnikowi przecież on
Michnik! Adam Michnik! Obiecałeś! Adam Michnik! Obiecałeś! Adam Michnik! Obiecałeś! Adam Michnik! Obiecałeś wyjechać z Polski! Adam Michnik! Obiecałeś wyjechać z Polski! Adam Michnik! Obiecałeś wyjechać z Polski!
Też wyrzucali Michnika z Polski, prawda?
Daj już spokój, stary kłamco!
Daj już spokój, stary kłamco! Daj już spokój, stary kłamco! Daj już spokój, stary kłamco! Daj już spokój, stary kłamco! Daj już spokój!
Obalimy twój okrągły stół!
My obalimy twój okrągły stół! My obalimy twój okrągły stół! My obalimy twój okrągły stół! My obalimy twój okrągły stół! My
Adam Michnik, nie pluj! Przepraszam. Adam Michnik, nie opluwaj Polski! Adam Michnik, nie opluwaj Polski! Adam Michnik, nie opluwaj Polski! Adam Michnik, nie opluwaj